Nagrywam. Ręka mi się trzęsie. Ręka mi się trzęsie. Nie.
Dobra, chciałem przedstawić wam wszystkim nasze przedstawienie. Reprezentujemy kraj Danię. E, właśnie nie wiem, co za bajka, ale wszystko jedno. A, a teraz możecie bić brawo.
Dawno, a może nie tak dawno, daleko, a może nie tak daleko, żył sobie król i królowa wraz z synem królewiczem. Ludzie w tej pięknej krainie nazywali ich Andersenowiczami na cześć słynnego pisarza Andersena. Ale mniejsza z tym, nie będę was tutaj zanudzał takimi sprawami. Król, wieczny flirciarz, miał na imię Feder. Szal była zawsze elegancka, szczera aż do bólu, lecz nie miała poczucia humoru. No to teraz przejdźmy do szczegółów. Król chciał, żeby jego stary syn jak najszybciej się ożenił z jakąś panną z dobrego dworu.
Synu, najwyższy już czas, abyś w końcu znalazł sobie żonę, a ja będę mógł wtedy odpocząć. Może za siedmioma górami, może u braci Grimm.
Co, co, co powiedziałeś?
Kiedy w końcu się ożenisz?
A, nie, tata, już ci mówiłem, ja, ja wolę podróżować po świecie.
Ale możesz jednak połączyć przyjemne z pożytecznym i znaleźć sobie w podróży jakąś kandydatkę.
No w sumie, w sumie tata całkiem ma rację, no. Masz rację, wyjadę jutro rano.
Tylko co ja powiem żonie? Ona go tak kocha i znalazła już mu kandydatkę. No, ale ona jest jakaś taka mała.
No, to ja idę powiedzieć mamusi o mojej decyzji.
Synku, nie mów nic matce, bo znowu dostanie migreny.
A, a okej. Dobra, spoko, tato, no nie bój żaby, nie powiem.
Rankiem królewicz się obudził, spakował i wyruszył w podróż, by poszukać swojej drugiej połowy. Przy śniadaniu król Feder mówił o wszystkim żonie. Królowa była bardzo rozwścieczona, ponieważ już wyhodowała dla niego żonę.
Myślę, że znajdzie sobie odpowiednią kandydatkę, a jeśli nie, to i tak tutaj powróci, bo calineczka jest mu pisana.
Tymczasem nasz książę odwiedził jako pierwsze królestwo cesarza. Na pewno go znacie. Tak, to ten, który lubił przebierać się, aż trafił na sprytnego człowieka, który mu sprawił niewidzialne szaty. Od tego czasu cesarz troszkę skiksował i zachowuje się bardzo dziwnie. Ma jednak córkę słynącą z niebywałej urody, ale i z czegoś jeszcze.
Poszukuję żony. Słyszałem, jaka piękna jest twoja córka, więc dlatego chciałem się z nią spotkać.
Ależ oczywiście, że ci ją... Ależ oczywiście, że ci ją przedstawię. Jestem pewien, że na pewno ci się spodoba. Zaraz przyjdzie z pokoju. Kamila! Chodź tu! Jakiś wa... Królewicz tutaj do ciebie!
Chciałbym cię poznać, królowo. A kto wie, może i pojąć za żonę.
Dzień dobry, piękny królewiczu. Wiem, że moja uroda jest powalająca, ale mam już kogoś na oku.
To co powiedziałeś?
Przedwczoraj zaręczyłam się z Kajem, chyba wpadło mu w oko.
Ska, Sky? Przecież on od ciebie młodszy, a, a ojciec wie?
Nie, a co ci do tego?
Powiem mu.
Skarżypyta, bez kopyta, język lata jak łopata.
Nie znasz się na żartach i jesteś brzydka. Idę sobie.
Królewicz szedł i szedł kilka dni i nocy, aż trafił do królestwa Świniopasa. Znacie go doskonale. Nie ożenił się z wybraną królewną, lecz z jej siostrą. Król Świniopas ma podobno córkę, którą ukrywa przed światem.
Czego tu szukasz, młodzieńcu?
Żony, najłaskawszy świniopasie.
Moja córka jest wspaniała, na pewno ci się podoba. Jest teraz w jadalni, je płatki na mleku. Maria!
Bo ratuj!
Królewicz, zobaczywszy córkę Świniopasa, przestraszył się i uciekł. Stwierdził, że nie ma już siły na poszukiwania i chyba zostanie kawalerem. Postanowił wrócić do domu, bo jak mówi przysłowie, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Nagle patrzy, a tu ołowiany żołnierzyk idzie dziarsko drogą.
Dlaczego jesteś taki smutny?
No, no bo, no bo żony nie znalazłem, no.
Napij się Red Bulla, ja się ja popiłem i od razu wpadł mi gotowy pomysł. Zorganizuj casting, zobaczysz, ile będziesz miał kandydatek. Do wyboru, do koloru.
Ty, on ma rację. Znajdę żonę. Jest!
Królewicz wrócił do domu i zrobił tak, jak mu doradził ołownia, ołowiany żołnierzyk. Ogłosił casting na żonę od zaraz. W komisji zasiadł ojciec, sprawdzał wygląd zewnętrzny i wymiary poszczególnych partii ciała. Na przykład musiała być niższa od księcia, wymiary dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, natomiast nogi zgrabne, szczupłe i opalone. Zobaczcie sami, jak to się zakończyło.
Witam wszystkich serdecznie na moim castingu na mą żonę. Do zamku przybyło wiele, wiele pięknych panien z bardzo wielkimi zaletami i ogromnymi ambicjami. Ale ostatecznie muszę wybrać tylko i wyłącznie jedną. Po wstępnej selekcji y, postanowiłem wybrać cztery finalistki. Dobrze, już dobrze. Po przeczytaniu imienia finalistki proszę o prezentację. A więc pierwszą finalistką jest Królowa Śniegu!
Nazywam się Królowa Śniegu i pochodzę z bardzo dalekiej krainy, gdzie jest cudownie zimno i jest pełno śniegu. Właśnie takiego.
Dziękujemy kandydatce za bardzo fascynujący występ. Ale powiało chłodem. Kolejną kandydatką jest dziewczynka z zapałkami.
Nazywam się Dziewczynka z zapałkami. Niektórzy mówią na mnie piromanka, ale wydaje mi się, że lekko przesadzają. Ja po prostu lubię ogień. Pamiętajcie, dzieci, nie wolno się bawić zapałkami. Hmm? Nie słuchałam mojej mamy i skończyłam nam chatę. Teraz muszę sprzedawać zapałki, żeby zarobić na nowy dom.
Ale ona jest gorąca. Do finału przyszła również księżniczka na ziarnku grochu. Brawo.
Jestem księżniczką z zapałkami. Mam bardzo delikatną skórę, klasę i wdzięk, więc idealnie pasuję do księcia. Głosujcie na mnie. Z radością pokażę, jak gotować zupę przepyszną, grochową.
E, dziękujemy za bardzo pasjonujący występ. Teraz ostatnią już finalistką jest jedyna w swoim rodzaju pastereczka.
Pytacie kuno, przyjechałam zakochanego. Przywiozłam wam oscypki i mleko kozie. Może upichcić czego? Może kwasnica na wieprzowinie?
No i co ja mam teraz zrobić? No, Królowa Śniegu jest za zimna. Księżniczka na ziarnku grochu za bardzo lubi groch. No, dziewczynka z zapałkami to piromanka, a pastereczka odeszła.
Ależ królewiczu, spójrz na trawineczkę, jak nam wyrosła.
Zwiedziłem tyle krajów, przesłuchałem podczas castingu tyle kandydatek, a tuż pod moim nosem wyrosła taka piękna szprycha. Jak ty to zrobiłaś?
Piłam mleko.
Zapraszamy na ślub!
O mój Boże!